Dzień dobry, Jacek Szopiński, witam w noworocznej drugiej kawie. Wciąż w granicach Opola, choć już tego większego Opola. Moim gościem jest dziś doktor Witold Potwora. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry, witam.
Proszę mi powiedzieć, chcielibyśmy podsumować ekonomicznie i gospodarczo miniony już rok dwa tysiące szesnasty. Czy powiększenie Opola to już jest wydarzenie ekonomiczne, czy to na razie jest tylko wydarzenie społeczne?
No my myślę, że na razie to jest przede wszystkim wydarzenie społeczne, dlatego że efekty ewentualne, tak korzystne, pozytywne efekty powiększenia Opola będziemy odczuwać dopiero za kilka, być może nawet kilkanaście lat. Tu chodzi między innymi o to stworzenie tych kolejnych stref ekonomicznych, stref do inwestowania, a także jakby rozsądniejsze gospodarowanie tymi dobrami, które, które na terenie Opola i w tych sołectwach, które mają być przyłączone w takim sensie, żeby dawały lepsze efekty ekonomiczne.
Czyli jak rozumiem, podziela pan argumentację, że z ekonomicznego punktu widzenia, czy dla Opola, czy dla całego regionu to będzie, to jest dob- dobre zdarzenie.
Znaczy, i, i, jeśli sprawdzą się te optymistyczne prognozy, no to raczej dla całej Opolszczyzny, to znaczy dla całego regionu, nie tylko do, dla miasta. Tu, zresztą to, to są takie niuanse, bo, bo znam też takie osoby, które mówią, że szkoda, że nie o kolejne sołectwa powiększono, powiększono miasto, dlatego że wtedy być może ceny gruntów by radykalnie wzrosły, co jest możliwe. I tak jak mówię, tu, tu będą różnego rodzaju niuanse jeszcze. Natomiast oczywiście jest ten opór społeczny bardzo poważny, bardzo konfliktowy i, i tu trzeba jakoś ten problem rozwiązać.
To przejdźmy już teraz do ekonomii i do gospodarki. Jaki był ten dwa tysiące szesnasty na poziomie kraju i na poziomie Opolszczyzny?
I tu, i tu nie najgorszy, to znaczy oczywiście te prognozy, które, które mówią na przykład o tym, że P K B nie wzrosło o tyle, o ile mogło wzrosnąć, są niepokojące, ale z drugiej strony mamy te informacje dotyczące ściągalności V A T u, dotyczące deficytu budżetowego, który, który okazuje się jest dużo mniejszy niż przewidywano.
Czyli ten niższy wzrost P K B porównany z tymi sukcesami w, w, w ściągalności podatków, czy to się równoważy, czy nawet wychodzi na lekki plus?
Nie, chyba wychodzi na lekki plus, a, a, aczkolwiek wolałbym, żeby P K B było dużo, dużo wyższe. To znaczy ja zawsze to powtarzam w różnego rodzaju, na różnego rodzaju spotkaniach, że wiele problemów społecznych byłoby szybciej rozwiązanych, gdybyśmy te, ten wzrost produktu krajowego brutto mieli na poziomie czterech czy też pięciu procent, jak to kiedyś już w gospodarce polskiej bywało. To w dalszym ciągu mamy ten wzrost większy niż niektóre kraje inne europejskie, natomiast jeszcze wydaje się, że warto byłoby tą dynamikę przyspieszyć.
A sztandarowy, bardziej socjalny, choć prezentowany jako demograficzny projekt rządu, czyli pięćset plus, też miał w pewien sposób pozytywnie wpłynąć na gospodarkę, miał napędzić tę gospodarkę. Czy to widać?
Chyba trochę, to chyba trochę już widać powoli, dlatego że a, proszę zobaczyć, że na, największe protesty, no, nie protesty, ale a, inaczej, że bardzo mocno zintensyfikowała się taka P R-owska działalność firm pożyczkowych, które nagle straciły na, na bardzo poważnie na swoje zyski, bo okazało się, że ludzie przestali brać te chwilówki tak zwane, co było dobiciem wielu gospodarstw domowych. Tu już widzimy, że pod koniec roku rzeczywiście, jeśli chodzi no, i te słynne wyjazdy na wakacje i, a, i te zakupy rzeczywiście Władysławowo właśnie, że przeszkadzało to niektórym osobom, że po raz pierwszy część rodzin mogło wyjechać, no, na przykład z Opola nie, niekoniecznie nad Turawę, ale właśnie do Władysławowa.
Tak, i to jak wyglądało Władysławowo latem. Swoją drogą ładnie tam przecież. To dlaczego, dlaczego by tam, dlaczego by tam nie jeździć?
Oczywiście.
A tak a propos jeszcze mm, powiększenia i ewentualnych cen gruntów, to my w swoim gronie często żartujemy w ten sposób, że może pójść krok dalej. Że może na przykład ogłosić całe Opole miastem na prawach województwa.
A nie, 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 to myślę, że za daleko. Czy jesteśmy w ogóle takim, to niektórzy mówią, kompaktowym województwem i rzeczywiście trzeba dbać o rozwój. To, to gospodarka województwa wcale nie jest taka w, w jakiejś tam złej kondycji. Kiedyś robiłem takie badania dotyczące nie, nie tyle innowacyjności, co, co poziomu rozwoju technologicznego. I my naprawdę mamy wiele firm, których nie trzeba się wstydzić. Mamy, nieraz nam się wydaje, że mamy tylko przemysł cementowy i ewentualnie chemię, a jest szereg firm i w Opolu, i poza o, o, Opolem, nawet w małych miejscowościach wiejskich, które, które są liderami na przykład na rynku polskim, nie wiem, chociażby w produkcji płytek, czy chociażby jeśli chodzi o a, tak zwane przemysłowe szkła.
I ewentualnie chemię. No. No a przecież główną siłą napędową gospodarki nie są giganty, tylko raczej małe i średnie przedsiębiorstwa.
Zdecydowanie i to w województwie opolskim to się potwierdza, dlatego że ja to kiedyś nazywałem alternatywną gospodarką, bo nam, nam się wydaje, że najważniejsze są, są korporacje. To jest takie wielkie marzenie samorządowców. Ściągnijmy tutaj, no właśnie, kogokolwiek takiego, który da nam tysiąc pięćset miejsc pracy, nawiasem mówiąc bardzo słabo najczęściej opłacanej, nie mówiąc o tym, że musimy...
Mercedesa albo, albo kogokolwiek. I z dużymi, i z dużymi ulgami, którego, których takiemu inwestorowi trzeba udzielić.
Oczywiście. Ta, ta, tak, i to się, to, to, to się wypomina poszczególnym rządom, ale w zasadzie każda, każda inwestycja taka duża, zagraniczna oznacza, że buduje się taki montaż finansowy. Z jednej strony mamy do czynienia na przykład z dotacjami z Unii Europejskiej do miejsc pracy. Z drugiej strony, no, choćby nasz Skarbimierz, że trzeba było doprowadzić tam na przykład linię energetyczną.
To był bilans minionego roku, a nowy, panie doktorze?
Myślę, że nie, chyba nie będzie najgorszy, dlatego że rzeczywiście jest no, jednak mimo wszystko ten optymizm gospodarczy, konsumencki oczywiście występuje. Mamy problemy oczywiście z inwestycjami, że to jednak trochę zostało.
Powiem panu, panie doktorze, jak mijam stacje benzynowe, to ten optymizm we mnie powoli gaśnie.
A no to, to niestety tutaj mamy, tu mamy, można powiedzieć, pecha, dlatego że z jednej strony oczywiście ropa najczęściej notowana jest w dolarze, a dolar, złotówka to z jednej strony, z drugiej strony niestety producenci ropy naftowej dogadali się i wstrzymali wydobycie i
W dolarze, a tutaj słabnąca złotówka, tak. Czyli możemy mieć tylko nadzieję, że ktoś się wyłamie z tego porozumienia.
a mam nadzieję taką, dlatego że oczywiście te, te, te kraje, które z ropy żyły od Rosji po, nie wiem, Katar, Arabię Saudyjską, rzeczywiście w którymś momencie doszły do wniosku, zaczęły sprzedawać tą ropę po bardzo niskich cenach i, i wydawało nam się, że na, na, na trwale będzie trzy pięćdziesiąt na przykład, a tu okazuje się, że jest koło sześciu.
Piątki. No.
No, będzie do piątki na razie.
Nie, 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 panie doktorze, takich kasandry, kasandrycznych przepowiedni nie przyjmujemy. Wróćmy do... Zaczęliśmy od optymizmu konsumenckiego.
Hmm?
Ty, i mówi pan, że on się utrzyma i że będzie to jakiś pozytywny impuls.
Myślę, że tak, bo te, ten, ten program, chociażby ten program pięćset plus, który nie jest programem socjalnym, bo to, to, to jest mylenie pojęć, dlatego że to jest rzeczywiście program, który ma jakby wspomóc rodziny i w perspektywie zwiększyć tak zwaną, to brzydkie słowo, dzietność, prawda, w Polsce. Natomiast y, y, oprócz tego widzimy wyraźnie, że chociażby ten poziom bezrobocia, on spadł do najniższego od kilkunastu, czy nawet...
No tak, powoli, powoli rynek pracy staje się rynkiem pracownika, tak.
Tak, i, i to też jest optymistyczne, dlatego że wreszcie być może będzie wzrost wynagrodzeń. To też już częściowo obserwujemy. Jest wiele przedsiębiorstw, które ma problemy z rekrutacją pracowników, ale te problemy są dlatego, że płacą tą właśnie najniższą średnią krajową i teraz trzeba jednak szukać e, możliwości zwiększenia wynagrodzeń, aczkolwiek to też może być e, jakby negatywne dla gospodarki. To jeden z ekonomistów zwracał mi kiedyś uwagę na to, że wtedy być może będziemy mniej konkurencyjni i wtedy nagle się okaże, że eksport będzie mniejszy, a to też jest jedna z takich silnych stron gospodarki polskiej.
Ale w generalnym rozrachunku, jak rozumiem, w tym całym systemie naczyń połączonych, bo gospodarka to jest potężny system i tutaj y, Podziwiam tych, którzy trochę to ogarniają, bo ja nie potrafię. Ale w generalnie, w generalnym rozrachunku sądzi pan, panie doktorze, że, że, że będzie okej, tak? Że
Mam taką nadzieję. Myślę, że jeżeli się nic nie stanie w sferze polityki, bo pamiętajmy o tym, że niestety na gospodarkę wpływa bardzo mocno polityka i to nie, nawet nie, nie tylko ta krajowa, bo z tą można sobie jakoś poradzić, natomiast my jesteśmy uzależnieni od szeregu czynników, które są poza nami i, i na nie nie mamy wpływu. No chociażby ta, ten wzrost cen ropy naftowej czy wzrost ceny dolara.
ktoś kiedyś powiedział, pieniądz lubi ciszę.
Myślę, że tak. To znaczy, lubi spokój, to znaczy to jest, jest, jest wiele różnych problemów, które, które w, jesteśmy, jak, jak pan powiedział, jesteśmy jakby częścią takich naczyń połączonych, to znaczy mamy szereg naszych, na, na szereg naszych decyzji gospodarczych wpływają również decyzje chociażby, które zapadają w Brukseli.
Czyli lubi spokój.
One nie zawsze są korzystne dla gospodarki polskiej. My bardzo chętnie, może inaczej, nie, nie tyle chętnie, co e, wykonujemy polecenia e, Unii Europejskiej. Natomiast jest wiele takich krajów, które jakby radzą sobie z tym zupełnie inaczej i jakby decyzje płynące z Brukseli, jeśli nie są korzystne dla ich gospodarek, to po prostu ignorują.
I wracając na ostatnich, w ostatnim zdaniu do tego systemu naczyń połączonych, oby nasza szklanka w tym systemie była co najmniej w połowie pełna.
Mam taką nadzieję i, ona, i, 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 i życzę sobie i, i, i wszystkim naszym e, e, telewidzom tego, żeby rzeczywiście ten optymizm konsumencki nie tylko był większy, ale żeby przede wszystkim, tak jak już mówiłem na samym początku, żeby ten wzrost gospodarczy Polski był dużo, dużo wyższy niż w minionym roku.
Dziękuję bardzo. Doktor Witold Potwora, Wyższa Szkoła Zarządzania i Administracji. Dziękuję bardzo serdecznie. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, dziękuję bardzo.